Nie myłem się. Dzień ósmy. Status banana coraz bardziej wygląda na ciemniejszego, tak już wygląda. Potrzebujesz według mnie jakiegoś life supportu, albo jak macie te respawn we Fortnite, to przydałby mu się całkowicie nowy respawn. Takie mam zdanie. Dzisiaj także natomiast też przyszedł do mnie prawdziwy sukub i mi powiedział, że zabierze mi godzinę z mojego życia, a ta godzina przerodziła się w 5-6 i wstałem zamiast tak jak zazwyczaj o 8, co ostatnio się często zdarzało, o godzinie jakiejś 8, a potem 15, co spowodowało to, że dzisiaj będzie tylko dwa filmy, będą tylko dwa filmy. Zamiast jak to ostatnio czterech filmów. No niestety bywa czasem w życiu, że jedziesz sobie kolejką górską i ono wypada z szlaku i giniesz. Tak samo jest w tym przypadku. Mogę to także porównać do tego, jak Judasz w Biblii któregoś razu powiedział do Jezusa, że go zdradza. Nie, to było na odwrót, że Jezus powiedział, że Judasz go zdradzi, wbił mu nóż w plecy, tak samo ja wbijam go wam i dzisiaj dwa filmy zamiast czterech. Odnośnie niemycia się, sądzę, że już osiągnąłem taki poziom, że jestem na sztywnej, która się w ogóle przestała zmieniać. Wyhodowałem ten mój wielki armor, więc ja się z tego bardzo cieszę. Chociaż muszę przyznać, że jakieś siły wyższe tutaj próbują mnie kontrolować i wczoraj tyle rzeczy mi się wydarzyło w życiu. Raz woda mi się wylała na podłogę, drugi raz woda mi się wylała na podłogę, papier mi przesiąkł wodą, więcej papieru mi przesiąkło wodą. Sporo się tego wydarzyło. Spodnie mi się obszczały, wiele rzeczy. Przykre. To trochę tak, jak jesteście dzieciami i pewnego razu mieliście jakiś mega koszmar i obszczaliście łóżko. To jest praktycznie to samo. Tak samo, jeżeli to będzie miało się wydarzać w kółko i w kółko, czyli będę wstawał o 15 i bla bla bla, takie tam sprawy, to zorganizuję moje filmy w ten sposób, że o jakiejś 12, może 14 będzie pierwszy film, drugi film o jakiejś 16 i z gier, żeby nie było, potem o 18 i 20 vlogi, bo wtedy będę mieć pewność, że na pewno nie zaśpię. Ale nie wiem, zobaczę, jak to dalej będzie z tym. I love how the big dicks shot the headshot with the sperm. See ya.